Czuję, że mam wylew. Ojej.
This is chili, right?
Yeah, chili.
So mango, green chili, carrot, garlic.
Mango.
Oprowadzę Was i powiem Wam, ile kosztuje jedna doba w hotelu, gdzie kręcono Kac Vegas.
Za dużo osób tu podchodzi. Mam tak zachwianą strefę komfortu, bo wszyscy się na mnie patrzą przez to, że mam mikrofon, że czuję, że mam wylew. Ale siadamy. <laughs> Prawda? Masakra.
I come quickly for the picture. <laughs>
It's video!
Oh, it's a video?
Yeah.
Okay. Then maybe we can have all of us here.
<laughs> Okay. Teraz stoję, czekam, aż wypiję herbatę z hibiskusem. Czuję się strasznie, <laughs> więc pijmy szybko, bo nie dam rady po prostu. Przyszedł też generalny menadżer z tego hotelu i powiedział, że jak mam jakieś prośby, pytania, to mam do niego pisać. I tak jak mówię, ta wersja, że wszyscy wiedzą, że tu przychodzę nagrywać, bo do mnie pisali, bo zauważyli, że nagrywam, no nie podoba mi się, że tak wszyscy się patrzą, natomiast musimy to przeboleć. Idziemy. Hello. Okay, thank you. Thank you. Mam pokój na 58 piętrze, 59 teraz jest w remoncie, także sprawdzimy, jak to wygląda. Czy jesteśmy na najwyższym piętrze, jeżeli chodzi o pokoje w tym hotelu. Czuć to właśnie w uszach, że jest takie ciśnienie, że o jest.
W zależności od pokoju doba w tym hotelu zaczyna się od 550 zł do mniej więcej 2000. Ja za pokój na 52 piętrze za dobę ze śniadaniem zapłaciłam 650 zł, natomiast od hotelu dostałam upgrade na 58 piętro. No i zobaczcie, co tam na mnie czekało.
Powiem Wam, że tego się nie spodziewałam, ponieważ ja za ten hotel zapłaciłam. Natomiast 2 dni temu odezwali się do mnie właśnie z tego hotelu na Instagramie, żeby potwierdzić, czy to ja zarezerwowałam pokój. O, potwierdziłam. Więc przywitali mnie zupełnie inaczej. Nie miałam check-inu normalnie tak jak zwykli ludzie. Jak wiecie, ja tego nienawidzę, no ale pomińmy ten temat. Natomiast hotel mam, znaczy pokój mam na 58 piętrze, miałam mieć na 52, ale to, co zobaczyłam w pokoju, to jest totalnie coś, czego się nigdy nie spodziewałam, a mianowicie dostałam tort, a ten tort jest z okładką mojej książki i podobno jest bardzo dobry, czekoladowy. Kolejna rzecz, zdjęcia z mojej książki. To jest nie jedyne zdjęcie. Makaroniki, czekolada. Apartament ma jakieś 65 metrów, jest na najwyższym piętrze, jeżeli chodzi o pokoje.
Zacznijmy od łazienki, która nie należy do najmniejszych, ponieważ mamy zarówno kabinę prysznicową, jak i dużą wannę, a w łazience znajduje się dosłownie wszystko. Mamy kosmetyki, różnego rodzaju szczoteczka do zębów, czyli taka klasyka w lepszym hotelu. I tak, żebyście widzieli, to nie jest tak, że jestem królową Elżbietą i tylko dla mnie jest otwarty balkon. Każdy gość jest w stanie mieć otwarty balkon, bo jest zamknięty na klucz. Natomiast musi podpisać dokument, że zdaje sobie z tego sprawę, że może być niebezpiecznie, że może coś się wydarzyć i po prostu jak to podpiszecie, to przychodzi osoba z obsługi i otwiera wam balkon. Mamy też balkony, gdzie stricte widać tylko miasto, chociaż dla mnie to jest lepsza opcja ta, którą mam teraz, dlatego że widać wszystko. Mamy i widok właśnie na wodę, no miasto też jest po prostu, z drugiej strony jest więcej wyższych budynków, natomiast uważam, że naprawdę widok jest niesamowity. Niesamowity. Pokój widać, że nie jest najnowszy, natomiast wszędzie mamy wazony ze świeżymi kwiatami, mamy duży telewizor, mamy duże łóżko, podejrzewam 2 na 2. No, jeżeli chodzi o powiedzmy cały design, to jest to do odświeżenia, natomiast tutaj płacimy za to, że tutaj był nagrywany film, że jest to bardzo popularny hotel, że jest to pięciogwiazdkowy hotel. No ale według mnie największy hype jest przez to, że to jest no, Kac Vegas w Bangkoku i głównie chyba na tym lecą od wielu lat. No ale nawet widzicie, te balkony robią swoją robotę, tak? Bo to nie jest zwykły design balkonu, jak kojarzycie z hoteli wakacyjnych, tylko tutaj robi wszystko klimat, nawet jak nie jest najnowsze. Na pewno w standardzie, jeżeli chodzi o ten apartament, jest przypisany pokój na 52 piętrze, gdzie możecie sobie wejść, właśnie odbić się tym, gdzie macie różnego rodzaju picie, przekąski, możecie sobie odpocząć, możecie pracować, także to jest standard. Natomiast to no, już nie jest standardem, ponieważ dostałam na właśnie Skybar, gdzie byłam na otwarciu, czyli na pewno to miejsce, gdzie kojarzycie, to wyższe miejsce, gdzie kojarzycie z filmu. Dostałam vouchery na drinki. Nie wiem, jakie są teraz ceny drinków, natomiast jak byłam kilka lat temu właśnie na tym otwarciu, no to nawet jak były drinki alkoholowe, no to ja wydałam, znaczy jak miała tak przeliczyć, to wypiłam kilka tysięcy, dlatego że jeden drink kosztował nawet 400, 500, 600 zł, ponieważ była cała historia w ogóle opowiadana, jeżeli chodzi o te drinki, bo była tak, woda z lodowca, z Fidżi coś tam, owoce skądś tam i dostaliście drinka i opowieść 5-minutową o tym, jaka jest historia w ogóle, że ten drink się pojawił tutaj w Skybarze. Więc to sprawdzimy i przy okazji Wam powiem, co zamówiłam, ile to kosztowało, bo normalnie za to, akurat za to nie zapłacę. Chodźcie.
Na 52. piętrze macie typowo kameralne miejsce, gdzie możecie przekąsić coś bądź popracować.
Różnego rodzaju piwa, mamy drinki, mamy też drinki bez alkoholu, oczywiście musi być też herbata, kawa, kawa mrożona. Picie zaraz sobie zamówimy, natomiast jest tutaj bufet otwarty, także zobaczymy, co można sobie zabrać.
Szwedzki stół był bardzo różnorodny, natomiast bardzo zdziwił mnie fakt, że w ogóle nie było kuchni azjatyckiej. Głównie królowała kuchnia amerykańska oraz francuska, ale Was zapraszam do stolika, żeby spróbować kilka pozycji.
Kawa mrożona jest. Mamy dwie, trzy, cztery pozycje, dwie na słono, dwie na słodko, czyli kanapka krabowa, tutaj taki sandwich wersja kukurydziana z serem, magdalenka pistacjowa oraz tarta lemon curd z kwiatami jadalnymi. Co prawda ja się spóźniłam na lunch, który był do 15, natomiast od 16 macie przekąski. Głównie są europejskie, nie widziałam tutaj typowo kuchni tajskiej. Natomiast jest też sporo owoców morza. Na przykład mamy kanapkę z mięsem z kraba. O właśnie, i z warzywami. Czy jest tak właśnie krab, majonez. Na pewno jest przepyszna. Wzięłam też sandwicha na mące kukurydzianej z serem i z szynką. Tutaj widzę, jakaś kukurydza jest, także no taka kanapeczka na raz. Do tego magdalenka pistacjowa, chociaż ten kolor w ogóle mi jakoś pistacji nie przypomina. I tarta cytrynowa z jadalnymi kwiatami i z bezą. No, bardzo dobre. No to pachnie. W sumie nie pachnie. Ale dziwne. Taki jakby serek kukurydziany. Myślałam, że będzie ser żółty bardziej, taki coś innego. W sensie dla mnie dziwny smak, taki niezrozumiały. Jakby jajeczno-kukurydziano, serowo, ser żółty z kanapkowym, ale bardzo dobra, bardzo dobra. Jest pistacjowa, ale no nie wygląda mi to na pistacjowy smak. Chyba że jakiś aromat. Tak wygląda. Jakaś wiśnia? No. Albo pomylili nazwy, bo było napisane po angielsku, że jest pistacjowy, a jak dla mnie bardziej wiśniowy. Jakby była wiśniowa, to jest okej, bo jak pistacjowa, to chyba nie bardzo.
No muszę się odchudzać, jak wrócę, ale pyszna. Właśnie znajdujemy się na 30. piętrze. Na górze zresztą widać balkony i pokoje hotelowe. Teraz trochę padało, więc jest mokro. Basen nie jest za duży, natomiast też mamy opcję baru, więc możemy sobie posiedzieć w barze. Mamy też saunę. Ludzi jest dość mało, w ogóle mam wrażenie, że to jest bardzo mało gości. Natomiast na pewno jest bardzo prywatnie. Tak się przynajmniej wydaje. Powiem tak, że wyczuli moment, dlatego że właśnie pan zapukał i przyniósł mi najlepszy deser, jaki istnieje na świecie. Jest to mango sticky rice, więc oczywiście jak tylko przyniósł, to musimy go skosztować. Właśnie tak trochę balijsko. Ojej. No jest pyszne. Dobra, jedziemy na 63. piętro. Mam wspomniane wcześniej vouchery, także coś sobie wybierzemy pysznego i pokażę Wam, jak wygląda widok i w ogóle jak wygląda ten słynny skybar.
Pamiętajcie, że nie musicie być gościem hotelowym, żeby skorzystać ze Skybaru, natomiast obowiązuje styl casualowy, także spodenki totalnie nie przejdą.
Najpierw wiecie co, wybiorę drinka. Jak wiecie, za mną jest sporo osób, więc nie chcę tutaj robić sztucznego tłumu i zamieszania. Więc bierzemy drinka, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Mamy też z tyłu słynne schody, które na pewno kojarzycie. Wszyscy robią sobie na nich zdjęcia, więc i ja zrobię. Także na razie zapraszam Was do baru.
Jak możecie się domyślać, nie jest najtaniej, natomiast obsługa jest na najwyższym poziomie. Średnio za jednego drinka musicie zapłacić między 150 a 200 zł.
Zamówiłam dwa drinki, z czego jeden jest inspirowany właśnie słynnym filmem Kac Vegas, który był tutaj kręcony, także teraz wszystko spróbujemy. Już mam dwa drinki. Pierwszy to podejrzewam, to jest ten inspirowany filmem Kac Vegas. Drugi to jest coś w stylu znanego Wam wszystkim mojito, tylko bardziej podkręcony smak różnymi tam syropami. Dobra, jesteśmy na słynnych schodach, natomiast taka ciekawostka odnośnie nagrywania w ogóle słynnego Kac Vegas, to na planie było tylko 50 osób. Jak na hollywoodzką produkcję to jest bardzo mało. Na przykład w MasterChefie jak byłam, było około 150 osób, tak dla porównania. Cała śmietanka była w tym hotelu i dni zdjęciowych było zaledwie około 15-20, więc to jest naprawdę bardzo mało, a resztę nagrywali w Stanach. Zobaczcie sobie ostatni raz, jak to wszystko wygląda z tyłu, ale przenosimy się na śniadanie.
Bez ogródek mogę powiedzieć, że to jest najlepsze hotelowe śniadanie, na jakim kiedykolwiek byłam. Miałam wrażenie, że jedzenie jest z każdego kraju i ilość tego jedzenia po prostu mnie przytłoczyła. Wyobraźcie sobie, że nie mieli tosterów, a całe pieczywo przypiekali na żywym ogniu.
Ja zamówiłam tak.
Hummus marchewkowy, pita, do tego z szynką i z serem omlet. Tu mamy taką wersję japońską, taki omlet zawinięty, który jadłam właśnie w Japonii, więc zamówiłam taki sam. No już taki malutki jeden bajgielek, żeby też nie przesadzić, który był robiony na żywym ogniu. Trzy takie deserki francuskie, więc tutaj macie i bezę włoską, i czekoladę, i pan chocolat. Kiełbaski wieprzowe, musztarda, ketchup. No i zaczynamy od kawy mrożonej. Omlet wygląda obłędnie. Zresztą zobaczcie środek. Delikatnie płynny, z serem i z podsmażoną szynką. Czuć, że bardzo dobrej jakości jajko. Dużo masła, bardzo dobre.
Ten pan, którego widzicie, pochodzi z Indii i jest głównym szefem kuchni w tej restauracji. A jak tylko usłyszał, że kocham indyjskie chlebki nan z czosnkiem, to od razu mi je przyrządził. I tak, wiem, że jestem trochę inaczej traktowana niż reszta, natomiast widzę dookoła, co się dzieje i według mnie obsługa jest na najwyższym poziomie. Prócz przepysznych chlebków nan dostałam też do degustacji indyjskie pikle, a pikle z mango były po prostu wybitne.
This is chili, right?
Yeah, chili.
So mango, green chili, carrot, garlic.
Mango!
Dodatkowo też dostałam indyjską ziołową herbatę z mlekiem, która była genialna i mocno rozgrzewająca.
Także dopijam herbatę i jedziemy do pokoju na podsumowanie całej doby w tym hotelu.
Pokój, w którym byłam wraz ze śniadaniem, to koszt 1400 zł, natomiast są naprawdę super promocje i możecie wyhaczyć pokój za 400 zł. Według mnie warto tu być chociaż jedną dobę dla śniadania oraz dla widoku.